No hej czołgowi ludzie, witam w kolejnym czołgowym poradniku. Dzisiejszy odcinek będzie poświęcony chińskiemu medowemu maratończykowi 122 TM. Na tej maszynie rozegrałem od końca ukończenia wyzwania blisko 100 bitew i najważniejsze, co nie można powiedzieć, to to, że nie jest to czołg godny polecenia, bo Chińczyk jest jednym z najbardziej ekscentrycznych i nieporęcznych maszyn na swoim tierze. Czołg ma swój unikalny styl i dostępne nam opcje nie powtarzają się w takich proporcjach i zestawieniu nigdzie indziej, nawet w ramach swojej nacji. I przede wszystkim jest to czołg wielu skrajności. Niby jesteśmy medem, ale czołg jest bardzo niemrawy. Mobilność mimo 50 km na godzinę leży i kwiczy i wygląda, jakbyśmy najedli się za dużo pączków. Jazda ze względu na stosunek mocy do masy i oporów gruntu jest wręcz usypiająca i bez wyolbrzymiania można powiedzieć, że 122 TM to jeden z niewielu czołgów średnich, którym musimy tak rozplanować swoje ruchy, by nie musieć wcale się relokować, bo po prostu zajmuje to tej maszynie za dużo czasu i pod tym względem gameplay przypomina raczej czołg ciężki. Tym bardziej, że pancerza mamy jednak trochę sporo jak na średniaka. W linku w opisie macie profil czołgu na Tanks.gg. No i od razu widać, że frontalnie wieża to mocarz. Oczywiście kapolki dowódcy to papier, no ale możemy też skrejpować, skontować przednią płytę, by uzyskać autorykoszety. Mamy więc narzędzia, by podjąć wroga na blisko, więc możemy w podbramkowej sytuacji zastąpić nawet czołg ciężki i nie wyjdziemy na tym mocno stratnie. No i teraz zaczyna się problem, bo przyszła pora opowiedzieć o tym, co w każdym czołgu tak naprawdę jest najważniejsze, czyli o jego dziale. I powiem szczerze, nie miałem do czynienia z bardziej kapryśnym, niesystematycznym czołgiem, który mimo że na papierze wyciąga w okolicach 0,29 dyspersji, czyli celownik jest bardzo mały, ale w praktyce sadzimy bardzo często kalafiory dosłownie po samych obrzeżach celownika. Ta przypadłość jest widoczna szczególnie w przypadku hitów, które nie dość, że są bardzo wolne, bo osiągają ledwo ponad 900 metrów na sekundę, to lecą dosłownie wszędzie tam, gdzie nie mierzymy i nie jestem w stanie opisać frustracji, którą czuję się raz za razem, chybiając w pełni wymierzone, oczywiste strzały.
Jeśli lubicie celne czołgi, na których można polegać, to 122 TM to idealna przeciwwaga, bo tutaj nie można być pewnym kompletnie niczego, nawet na najbliższe dystanse. W tym akurat meczu na linii Zygfryda hit ratio nie jest takie złe, ale ostrzegam, że zdarzają się takie spotkania, w których nie będziecie w stanie trafić absolutnie niczego i brwi ze zdziwienia uniosą się wam tak wysoko, że dosłownie zabraknie wam na głowie czoła. Ale wszystko byłoby do zniesienia, gdybyśmy mogli strzelać dosyć często. Jednak w tym przypadku strzał za gigantyczne 400 alfy ładuje nam się kosmiczne 13,7 sekundy. Prawie 14 sekund poświęcone na ładowanie bardzo niepewnej próby zadania dużych obrażeń. Co z dosyłaczem, wentą i bija przekłada się na trochę ponad 1700 DPM-u na ósmym tierze. Przypominam, co klasuje byka na żałosnym, dalekim ostatnim miejscu wśród medów na swoim tierze, a tak naprawdę ma gorszy DPM niż wszystkie medowe siódemki oraz szóstki i prawie wszystkie piątki. Nasz bojowy potencjał, gdy chybimy strzał, po prostu nie istnieje i dorzyna nas absolutnie każdy razem z ich mamą. Czyli mamy do dyspozycji dosyć wyporną, ale wolną platformę oraz działo, któremu nie możemy ufać pod absolutnie żadnym względem i które, jeśli zapuścimy się za daleko, sprawi, że może po nas wyjechać każdy i wytrzeć nami podłogę. Sprawia to, że 122 TM musi grać bardzo skrajnie samozachowawczo. Nie możemy sobie w żadnym momencie pozwolić na bycie zaskoczonym i przez to, że czołg jest tak dobitnie dysfunkcyjny, jest również cholernie trudny, bo pomimo, że działo bije mocno, to musimy bać się wszystkich i grać bardzo pasywnie. Chińczyk to takie wsparcie na blisko, czołg, który raczej wspiera swoje ciężkie, grając na średni dystans. Ale z tym, że aby trafić, trzeba strzelać, jakbyśmy byli snajperem w pozycji leżącej na ziemi. Absolutne zero ruchu, staba przy tym mocno pomaga, bo ruch nie rozwala nam celownika i mniej czasu potrzeba, abyśmy powrócili do pełnego skupienia. Bardzo niepraktyczny, sprzeczny ze sobą czołg, taka ciut lepsza chimera, ale nie widzę najmniejszego powodu, aby go kupić, gdy mamy już jakiegokolwiek z OP czołgów w garażu, które w większości również można było zdobyć na maratonie za darmo. Być może wyniki, jakie na nim osiągam, są w porządku, ale ile wiąże się z tym wyrzeczeń i męczenia się z wadami maszyny, samo z siebie sprawia, że na pewno nie gra się nim dla zabawy.
Można oczywiście pograć sobie nim pozycyjnie, a z takim przeładowaniem wręcz trzeba, ale musimy też zaakceptować to, że ten czołg ciemięży, zakłada ci kajdany, abyś mógł poczuć moc, gdy się z niego wyzwolisz i pójdziesz na bardziej grywalne maszyny. Co natomiast cieszy i co daje satysfakcję grając bykiem, to jak to, co sobie pomyślimy i zaplanujemy, faktycznie się tak ułoży i jeszcze działo trafi i rolnie nam bardzo wysoko alfę, ale w obecnym środowisku randomów, gdy dzieją się rzeczy skrajnie głupie i nielogiczne, no nie jest to za częste zjawisko. Flanki zapadają się bez powodu, czołgi giną na open zamiast trzymać pozycję, lekkie nie grają jak lekkie, a ten czołg wymaga sensu, wymaga taktyki, a jak jakiś team zapada się bez powodu i nie mogliśmy tego przewidzieć, więc często zostaje się bardzo wolnym czołgiem poza kombatem. I wtedy nawet jak jednak dogonimy walkę, a działo nie trafi nam jednego z kilku strzałów, to zwyczajnie ciśnienie skacze, a cukier spada. Sęk w tym, że mając taki DPM nie możemy niemalże atakować, bo każdy nas robi na DPM, absolutnie każdy. A jak dołączy do niego kolega, to strzelimy najwyżej raz i nas posprzątają. I jest to skrajnie nieprzyjemne doświadczenie płynące z gry, że czołg mimo tego, że ma swoją niszową funkcję, to aby ją realizować, trzeba grać w bardzo dziwny, dysfunkcyjny sposób. I w przypadku 122 TM, aby systematycznie osiągać wyniki, jest to droga dosłownie przez mękę. A aby go obiektywnie podsumować, można powiedzieć, że akurat ten chiński byk zwyczajnie jest zakuty w kajdany. W tym odcinku to tyle. Mam nadzieję, że się Wam podobało i moja przestroga uratuje Was przed rozczarowaniem. Powodzenia na randomkach i pa!